Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. No i w poprzednim filmie nie wiedziałem, w jaki sposób mam niby skopiować te napisy z tablicy Kalkalmu, czy jak to się tam nazywa. A rozwiązanie jest bardzo banalne i po prostu potrzebujemy do tego papieru plus coś do pisania. E, wiecie, ja obstawiałem, że, że do tego będziemy potrzebować, e, no nie wiem, czegoś skomplikowanego, coś w tym stylu, no nie? A tutaj bierzemy sobie kartkę, węgiel drzewny i po prostu będziemy to, no, przepisywać tak ręcznie, e, tak po prostu. A, no dobra, no po prostu zróbmy to teraz i tyle. E, I wrócimy sobie do Enthira, czy jak to się tutaj mówi.
Z czym mamy tutaj do czynienia?
O kurde.
A ty tu skąd?
Tak właśnie słyszałem, że ktoś tutaj idzie. E, w ogóle dawno nie używaliśmy krzyków, ja o tym ciągle zapominam. A takie kurde fus rodato bym sobie rzucił. No i pięknie. No aż też tarczą, ten mnie leje po mordzie tarczą, tarczą to mu oddam. Dobra, no i zabici. Jeszcze sobie ich przeszukamy tutaj. A czy jeszcze gdzieś jest jakiś przeciwnik? Teoretycznie na kompasie pokazuje się gdzieś w oddali. Ale nie mam pojęcia gdzie i raczej nie mam zamiaru go szukać. A po prostu zapiszemy sobie grę i mam nadzieję, że jak już tutaj wyjdę, to będę mógł się spokojnie teleportować. Chociaż niekoniecznie, bo to nie jest, wiecie, jakby Skyrim, tylko niby to była ta wieża. Ale dobra, może, może będzie się dało normalnie. Eee... A, bo to jest gdzieś tu. Ja się chciałem stąd teleportować już. W ogóle fajne ten, fajne przejście sobie znalazłem, no nie? Co? Nie rozumiem, co ten znacznik mi pokazuje. I wie, tak myślałem, że umrę teraz, to było w ogóle głupie, nie wiem czemu tutaj skoczyłem. Ale dobra, nie wiem czemu ten znacznik mi pokazuje w tym miejscu. W ogóle nie pamiętam, kto to był ten Enthir, więc jest trochę problem, szczerze mówiąc. I nie wiem, gdzie mam iść. Ale no, ten skok był super, naprawdę. Znaczy no, obstawiałem, że wiecie, że jakoś w wodzie tam skoczę i będzie dobrze wszystko, ale chyba mi nie wyszło, no nie? Oj, sorry. E, ale w sumie ja tu dalej będę próbował zejść, bo nie wiem, którędy inaczej. Czy ja mam coś, kurde, nie wiem, jakieś powolne opadanie, coś w tym stylu. Chyba nie mam niestety. Ale właśnie może bardziej w ten sposób.
No i się udało, spoko. Nie no, naprawdę mi się nigdy nie chce po tym łazić jakoś tak, wiecie, normalnie, w sensie wracać po całej tej lokacji, tylko zawsze wolę sobie e, w ten sposób. E, chociaż i tak nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Yy, a L się włącza taką mapkę. Ja kompletnie nie znam... A, tu jest, dobra, nie zauważyłem. Ja kompletnie nie znam Markartu, szczerze mówiąc. Więc tak trochę sobie łażę e, bez sensu po tym mieście, ale no spoko, jakoś dam radę.
Wynoszę się stąd.
Co jest?
Czego chcesz?
Co to jest w ogóle?
Zamknij. Bez gadania.
Chcesz się teraz poddać? Ze strachu? Tego chcemy nauczyć naszą córkę?
Ale patrzcie, ja go nie mogę zabić.
Mamo, dlaczego kłócisz się z tatą?
Nie kłócimy się, tylko... Może coś zjesz? Mama i tata porozmawiają później.
O co tutaj chodzi teraz?
Dziękuję za uwagę.
No jego się zabić nie da. A, nie mam pojęcia, co się teraz dzieje. Jeśli wiecie, o co chodzi, to naprawdę napiszcie mi w, kon- w komen- komentarzach, bo no, byłoby miło dowiedzieć się, o co tutaj chodzi. Poza tym, ogólnie to teraz myślałem, że będziemy wchodzić do jakiegoś domu. Aj, nie ogarniam coś dzisiaj tego Skyrima. Naprawdę. Znaczy wiecie, bo wcześniej chciałem się teleportować i wychodzi na to, że ja to będę robił tak czy siak, tylko że wskaźnik pokazywał mi tutaj, no nie, więc mówię, no po co się będę teleportował, myślałem, że to jest gdzieś tu. Nie wiem, nie wiem naprawdę, o co tutaj chodziło, o co chodziło z tym wskaźnikiem i z tym strażnikiem. Teraz już nawet zapomniałem, jak, z czego to był strażnik, ale też kompletnie nie mam pojęcia, o co chodzi, więc jeśli wy wiecie, no to proszę o napisanie, bo byłoby miło e, wiedzieć. Ale dobra, no to wykonaliśmy sobie tą misję już.
Zapraszam. Mamy ciepłą strawę, ciepłe trunki.
Tutaj jest ten owy Entir.
Łebbuśka.
A, tędy sobie zejdę. O, troszeczkę tak z dupy żem zszedł, ale spoko. Znaczy no, od dupy strony.
Czy to wszystko?
A dobra, to jest on.
Pewnie byłoby nie na miejscu pytać, jak udało ci się to zdobyć, więc pytać nie będę. Odbitka? Dziwne. Spodziewałem się notatek. Rozumiem. Muszę się temu dobrze przyjrzeć. Proszę za mną.
No okej.
Hmm. To intrygujące, ale też głęboko niepokojące. Wygląda na to, że Gallus od miesięcy powątpiewał w przywiązanie Mercera Freya do gildii. Gallus zaczął odkrywać, jak to nazywa, nader wystawny tryb życia, przesycony wydatkowaniem ogromnej ilości złota na osobiste przyjemności.
Czy dziennik wyjawia źródło tych bogactw?
Tak, Gallus był chyba święcie przekonany, że Mercer odprowadzał bez niczyjej wiedzy środki ze skarbca gildii.
Serana mnie tutaj przesuwa co chwilę.
Coś jeszcze, Entirze? Może coś o słowikach?
Yy, tak, proszę bardzo. Ostatnie kilka stron opisuje chyba klęskę słowików, ale nie ma zbyt wielu szczegółów. Gallus wielokrotnie też wspomina o swym silnym przekonaniu, że Mercer zbezcześcił coś, co nazywa grobowcem zmierzchu.
Niech chronią nas cienie. A więc to prawda.
Nie wiem nic o grobowcu zmierzchu. Cóż to? Co uczynił Mercer Frey?
Przykro mi, Entirze. Nie mogę ci tego powiedzieć. Przede wszystkim twoje tłumaczenie musi jak najszybciej znaleźć się w gildii. Bywaj, Entirze. Słowa nie są w stanie wyrazić.
W porządku, Karliach. Nie musisz nic mówić.
Hmm?
No dobra, spoko.
Posłuchaj. Chcę tylko, by gildia poznała prawdę. Darzyli Karliach szacunkiem i myślę, że zasługuje na więcej. Zrób co w twojej mocy, a ja uznam to za osobistą przysługę. Jeśli będziesz mieć problem z upłynnieniem kradzionych dóbr i będziesz akurat w zimowej twierdzy, zajrzyj do mnie w akademii. Jestem znany z tego, że od czasu do czasu przez moje ręce przechodzą przedmioty o podejrzanej proweniencji. Więc zobaczę, co da się zrobić.
Ale ta Serana się pcha tutaj, no masakra. Eee, no dobra.
Jeśli będziesz jeszcze mnie potrzebować... Czy to wszystko? Jeśli będziesz jeszcze mnie potrzebować, znajdziesz
No nie mogę nic mu teraz...
Musimy dotrzeć do pękniny jak najszybciej, zanim Mercer jeszcze bardziej zaszkodzi.
mnie w akademii.
Udało ci się zajść tak daleko, więc nie widzę sensu, by dłużej to przed tobą ukrywać. Grobowiec Zmierzchu jest świątynią nocnicy. Słowiki przysięgły chronić go nawet kosztem własnego życia. Pośród ścian grobowca umieszczono wszystko, co reprezentuje wpływy nocnicy. Wygląda jednak na to, że Mercer złamał dane nocnicy przyrzeczenie i sprofanował miejsce, które miał chronić.
Miałam podobne refleksje, kiedy Gallus wyjawił mi to wszystko. Myślę, że z czasem zrozumiesz, o co mi chodzi. Jako członkini Słowików musiałam przysiąc, że zachowam w tajemnicy wszystko, co tyczy się grobowca. Wiem, że w gildii niespecjalnie promuje się zaufanie, ale proszę, musisz mi zawierzyć. Udam się do pękniny i zbadam sytuację.
Hmm.
W międzyczasie chciałam dać ci to.
No dobra.
Należało to do Gallusa, ale możliwe, że nie będzie wyjścia, jeśli
Dobrze to wykorzystam.
Czy to wszystko?
gildia nie zechce posłuchać głosu rozsądku.
Uuu, dostaliśmy ostrze słowików. O... Wchłania dwadzieścia punktów zdrowia i dwadzieścia punktów kondycji na sekundę. O kurde, obrażenia siedemdziesiąt dziewięć. O, czyli to jest lepsze. Co prawda to jest raczej lepsze wobec smoków. No ale zawsze możemy sobie te bronie wymieniać, bo to nie jest jakieś ciężkie. Ale kurde, w końcu broń zmieniliśmy. A, dodam sobie tutaj do ulubionych. Jak to wygląda w ogóle? A. No, nawet nieźle. Spoko. W końcu jakaś nowa broń. Dobra, no to myślę, że pójdziemy sobie jeszcze tutaj do tej wyszczerbionej bani od razu.
Zawsze się rozglądam za wszelakim towarem. I co, znów przysyła cię Delvin, czy tym razem przychodzisz we własnym imieniu?
O, teraz może być problem z wyjściem. A, zawsze to samo. Dobra, udało się. Spoko, no w końcu coś nowego, bo w sumie ten ekwipunek to już naprawdę... Sorki. E, naprawdę długo już mamy. Chodźmy sobie do tej karczmy, czy tam... No zresztą no karczmy, po prostu do tej wyszczerbionej bani. E, I zobaczymy, co będziemy dalej robić. Obstawiam, że wiecie, jakby kolejnej misji już nie skończymy dzisiaj, ale można zobaczyć, o co chodzi w ogóle.
Mam nadzieję, że przesz...
No i źle poszedłem. Nie wiem czemu, ale ta wyszczerbiona bania skojarzyła mi się z właśnie z ten, z tą karczmą.
To jesteś we
A wyszczerbiona bania to nie jest karczma, tylko właśnie miejsce tam, gdzie ta cała gildia złodziei jest.
No, otchłań, czego ode mnie chcesz?
A... No to chyba lepiej jest.
iść, wiecie, tędy. Kurde, naprawdę tak mi się wszystko coś miesza w tym Skyrimie. W ogóle, bo sporo nie grałem w Skyrim, była trochę przerwa. Co tutaj się dzieje? Kurde, czyli jednak muszę iść tamtędy tak normalnie. O, tu tędy sobie zejdziemy.
Potrzebujesz czegoś?
No zamknęli mi, kurde, moje przejście i co? No to musimy iść tędy znowu przez te kanały. Ale na szczęście nie jest to daleko.
Cieszę się, że tu jesteś. Wydaje mi się, że niektórzy z tych ludzi zaczynają odgadywać moją tożsamość. Chcesz już stanąć przed gildią?
W ogóle mam nadzieję, że nie słychać mojego komputera. To znaczy, że wy nie słyszycie szumu z komputera, bo zaczął chodzić naprawdę głośno, ale tak, znaczy nie tak jak już mówiłem, tylko e, po prostu jest dość ciepło, no i się nam trochę grzeje. No chodźmy i tyle.
Miej oczy szeroko otwarte. Trudno przewidzieć, co się stanie, kiedy wejdziemy do zbiornika.
No dobra. Strasznie nie lubię podążania za postaciami w grach, ale to już mówiłem dużo razy, ale naprawdę ciężko z tym jest. Znaczy w sumie, no ja powiedziałem, że wyszczerbiona bania to jest karczma, no i w sumie jest, no. Czyli dobrze mi się to kojarzyło. Wiadro się to pojawiło nagle. Nie wiem, czemu mi znowu zmieniło na angielskie nazwy. O, chyba będziemy się bili.
Mam nadzieję, że nie przychodzisz tu z tą morderczynią bez powodu.
Proszę, opuśćcie broń, żebyśmy mogli porozmawiać. Mam dowód, że wyprowadzono was w pole.
Żadnych sztuczek, Karliach, albo zatłukę cię, nim zdążysz mrugnąć. I gdzie ten tak zwany dowód, co?
Mam dziennik Galusa. Jego zawartość jest niepokojąca.
Zobaczmy. To... to niemożliwe. To nie może być prawda. Znam Mercera od bardzo dawna.
To prawda, Brynjolfie. Co do słowa. Mercer od lat okradał gildię tuż pod waszymi nosami.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać, czy panna mówi prawdę. Delwinie, otworzysz skarbiec.
Bryn, poczekaj no chwilę. Co jest w tej książce? Co tam było napisane?
Tu jest napisane, że Mercer od lat okrada nasz skarbiec.
Ogólnie to jak tam zbieraliśmy jakieś takie przedmioty, chociażby tą kostkę
Gallus badał tę sprawę, nim został zamordowany.
W jaki sposób Mercer dostał się do skarbca, który otwiera się dwoma kluczami?
Dwemerów, to się pojawiło, żeby do niego to zanieść. Będziemy musieli sobie to zrobić.
Przecież to niemożliwe. Włamał się do środka?
Te drzwi mają najlepsze zamki, jakie można kupić. Nie da się ich otworzyć wytrychem.
O co jej chodzi?
Delwinie, użyj swojego klucza do otwarcia skarbca. Otworzymy go i poznamy prawdę.
Hmm.
Użyłem klucza, ale skarbiec dalej jest zamknięty na cztery spusty. Teraz użyj swojego.
Na osiem bóstw. Pusto. Wszystko przepadło. Do środka.
Słabo.
Złoto, klejnoty, wszystko zniknęło.
Aha, Serana oczywiście zablokowała wejście tutaj. Hmm.
Co za sukinsyn. Zabiję go.
Vex, odłóż to. W tej chwili. Nie możemy tracić zimnej krwi. Musimy zachować spokój.
Vex, rób co mówi. To w niczym nie pomaga.
Dobra, zrobimy to po twojemu. Na razie.
Delwinie, Vex, pilnujcie pani. Gdybyście zobaczyli Mercera, natychmiast po mnie przyjdźcie.
Brynjolf, co?
Słuchaj, zanim ci pomogę wyśledzić Mercera, muszę wiedzieć, co powiedziała ci Karliach.
Niech zgadnę. Złapał cię na ulicy i wrzucił prosto na głęboką wodę, nie mówiąc, w którą stronę masz płynąć.
Wszystko, co ci powiedziała.
Mam rację?
No dobra, no.
Tak, tego się obawiałem. Sądząc po ostatnim wpisie w pamiętniku Gallusa, był bliski ujawnienia gildii działań Mercera. Coś jeszcze? Co? Słowiki? Ale zawsze myślałem, że to tylko bajka do straszenia młodych rekrutów. Nic więcej ci nie powiedziała? Próbowała oczernić Mercera w oczach Maven, co? Sprytna niunia. Czy to wszystko? W takim razie mam dla ciebie ważne zadanie. Masz się włamać do mieszkania Mercera i poszukać czegoś, co by nam powiedziało, gdzie znikł.
No nie, znowu będzie trzeba skradać.
Tak. Prezent od Czarnych Róż, posiadłość Pengwald. Dali nam ją, kiedy wykopali poprzedni ród. Nigdy tam nie bywa, tylko płaci za utrzymanie. Wynajął jakiegoś pentaka imieniem Wald, żeby pilnował domu. Uważaj na siebie, młody. To ostatnie miejsce w Skyrim, w jakie chciałbym cię wysłać. Zakradnij się do środka, zdobądź informacje i wynoś się. Masz moje przyzwolenie na zabicie każdego, kto stanie ci na drodze.
No, ale to jest spoko, no, czyli będziemy mogli sobie pozabijać wszystkich. A, no dobra, może się zapytajmy.
Trafne pytanie. Osobiście byłem tam tylko kilka razy i to zawsze w towarzystwie Mercera. Gdyby udało ci się prześliznąć obok jego stróża, to najlepiej byłoby się dostać rampą od podwórka na balkon. Nie, to jakiś cudaczny wichajster, który Mercer kazał zrobić na wypadek szybkiej ucieczki. Założę się, że celny strzał w mechanizm rampy od razu by ją opuścił.
Mm, o stróża się możemy zapytać.
To Walt. Niezły z niego agregat. Mercer ma pewnie na niego haka i zmusza go do lojalności. Porozmawiaj z Vex. Kiedyś znała go bardzo dobrze. Rozumiesz, o co chodzi.
No dobra.
Uważaj na Mercera.
E, no to mamy już misję na kolejny odcinek, tak więc w tym momencie sobie to zakończymy. E, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.